Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch, czytając pierwsze litery cud. I na tym cudzie witam dzisiaj bardzo serdecznie wszystkie cuda, ponieważ tutaj na to spotkanie przybywają tylko cuda. Skąd to jest ten cud? To Ziggy Sukcesu tak nazwał mój kanał, ponieważ ciało, umysł, duch to jest cud. I na cudzie u Zosi, i na cudzie u Zosi witam bardzo serdecznie na spotkaniu z uśmiechem przez życie. Tradycyjnie przeczytam przesłanie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Jeśli miałby ktoś zarzut przeciw drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przeobleczecie miłość, która jest więzią doskonałości. Dopasowywanie partnera do własnych oczekiwań nie jest wyrazem miłości. Kryje się za tym jedynie żądza władzy. Jest Alinka. Witaj, Alinko. Witaj, witaj. I teraz jest srebrna książeczka. Odważ się żyć odważnie. Zbyt, zbyt wiele na naszych barkach. Zbyt wiele wzięliśmy na siebie. Nie jesteśmy już tak silni, jak za starych, dobrych czasów, jak za lat młodości, kiedy to poruszaliśmy niebo i ziemię. Czas i koleje losu osłabiły jeden wspólny rytm odważnych serc, lecz nasza wola jest nadal niezłomna. Chcemy podejmować trud, poszukiwać, odkrywać, a nie narzekać. I jest Basieńka z Kasprzyk. Witaj, Basieńko. I przeczytamy teraz od naszej Louise Hay medytacje leczące duszę i ciało. I jest Mariola. Mariola, witam Cię. Podświadomość. Świadomie łączę się ze swoim podświadomym umysłem.
Programuję swoją podświadomość za pomocą przekazów pełnych miłości. Moja podświadomość jest zbiorem informacji. Rejestruje wszystko, co myślę i mówię. Jeśli wpisuję weń treści negatywne, to odczytuję także negatywne, a jeśli są to informacje pozytywne, to takie uzyskam. Dlatego postanawiam karmić moją podświadomość pozytywnymi, pełnymi miłości i uwznioślającymi przekazami, które owocują korzystnymi dla mnie doświadczeniami. Oto wyzwalam się spod wpływu jakiejkolwiek myśli, idei lub przeświadczenia, które mnie ogranicza. Od nowa programuję swoją podświadomość za pomocą nowych przekonań, tworzących najcudowniejsze, najpomyślniejsze i najradośniejsze wydarzenia w moim życiu. I jeszcze weźmiemy Tereski Synoradzkiej recepty na piękne życie. Tereska podarowała mi ją kiedyś, przysłała. Zrób karteczki, jest uśmieszek, włóż w ręce smutnego, zapracowanego, połóż na ławeczce. Nie marnuj swoich myśli na to, co negatywne. Jest i Iwonka, witaj Iwonka. A więc zaczynamy nasz teatrzyk. Jeszcze wyciągnę przesłanie autorstwa Małgosi Przygońskiej. To są te długie takie przesłania. W związku z tym wyciągam jedną na nasze spotkanie. I każdy z Was otrzyma przesłania różne. No i co tam jest dla nas? Myśl inaczej. Twoje myśli mają wpływ na ciebie, na jakość twojego życia i otoczenie. Żyj tu i teraz. Tylko w teraz masz moc. Przeszłość minęła, przyszłość jeszcze nie nadeszła. Jest teraz, w którym wszystko się wydarza. Ten cudowny i jedyny moment niesie z sobą moc i jest najważniejszy. Jedynie w teraz możesz być uważny, cierpliwy i ufny. Tylko teraz podejmujesz decyzje, które umocnią cię w życiu. Wyłącznie teraz możesz wybrać jeszcze raz Poziom miłości i określić swoją przyszłość, a nawet przeszłość, zmieniając swój stosunek do niej. Przeszłość zdarzyła ci się po to, byś poprzez doświadczenia, poznanie i uświadomienie nauczyła się kolejnych lekcji pokory i zgody na to, co jest. Teraz zmień spojrzenie na wcześniejsze wydarzenia w twoim życiu i zaakceptuj je. Odpuść, całkowicie przebacz sobie i innym. Będzie to miało pozytywny wpływ. Odczytaj przeszłość w teraźniejszości i w ten sposób wyzwalaj przyszłość. Doceń doskonałość teraz i to twój czas. Teraz wybierz świadomie jeszcze raz. Mariola pisze, zróbmy krok do przodu z miłością. O, i jest Madzik, witaj Madzik. A więc zaczynamy. Alinka była pierwsza. I już weźmiemy przesłanie dla Alinki. To są iluminacje Ewy Polej. Wystarczy cierpienia. Może teraz spróbujesz czegoś innego? No, to takie ważne przesłanie. Karta kryształowa dla Alinki. Ametyst. Ujawnienie twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. I przesłanie od Wszechświata, Alinko. Granice. Miej w sobie odwagę, by przekraczać granice swojej strefy komfortu. I przesłanie od twojej duszy. Karta Akharty. Jesteś ziarnem nowego świata. Świat ten stanie się twoją rzeczywistością. I teraz jest Barbara Kasprzyk. Basieńko, dla ciebie. Iluminacja Ewy Polej. Jeśli masz osiągnąć to, czego chcesz, musisz nie tylko wiedzieć, czego chcesz, ale naprawdę tego chcieć.
Kryształowa karta dla Wasieńki. Szafir. Nie tak szybko. Twoje zdrowie, szczęście i obfitość wymagają delikatnego podejścia do życia i pracy. I przesłanie od Wszechświata. Są to przesłania autorstwa Ani Głowacz. Ania niebawem będzie u mnie na rozmowie po nowym roku. Przeznaczenie. Twoje przeznaczenie się wypełnia. Nie zatrzymuj się. I przesłanie od Twojej duszy. Karta miłości. Twoje serce zabije mocniej. Miłość nadejdzie w swojej najpiękniejszej formie. Pięknie. Często jest to miłość do siebie w końcu. I teraz jest Mariola. Mariola, Mariola. Ewa Folej. Czy jesteś gotowa doświadczać zdrowia, miłości, szczęścia i radości? O, to jest pytanie. I przesłanie kryształowe dla Marioli. Granat. Oczyszczenie i detoksykacja. Nadszedł czas, by uwolnić fizycznie i energetycznie toksyny z Twojego życia. I przesłanie od Twojej duszy. Karta jednorożca. Najbliższe tygodnie przyniosą Ci spełnienie Twoich najskrytszych marzeń. Ale pięknie. Brawo, aż Ci pokażę tą kartę. Nie wiem, czy ją widać. Tego jednorożca. Teraz, bo to jest karta tu. I teraz jest Iwonka. Ewa Folej, iluminacje. Traktuj swoje ciało jako świątynię ducha. Dobrze i umiejętnie opiekuj się tą świątynią. No to jest jakiś komunikat, że trzeba pochylić się nad ciałem, może zrobić jakieś badania. Przesłanie kryształowe, kamień księżycowy, zwiększona intuicja. Bądź szczególnie świadomy swojej wewnętrznej wiedzy, ponieważ jest ona godna zaufania.
I teraz jest przesłanie od Wszechświata. Pomoc. Nie jesteś sama. Pomoc zawsze przyjdzie, gdy o nią poprosisz. I przesłanie od Twojej duszy. Karta odwagi. Znajdziesz w sobie odwagę, by sprostać temu, co dotąd budziło Twe obawy. I teraz magic. Magic, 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 magic. I teraz nie narzekaj, nie jęcz, nie marudź, nie stękaj. To zabiera ci cenne życiowe zasoby. To od Ewy Folej. Przesłanie kryształowe. Rubelit. Pasja i cel. Twój entuzjazm zapewnia energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest ci bliski Twojemu sercu. I przesłanie od Wszechświata. Oczekiwanie. To jeszcze nie jest ten moment. Wyczekuj znaku otwierającego ci drzwi. To jakiś, i to taka jest istota, Maćku, z innej cywilizacji, która przekazuje ci to przesłanie. I przesłanie od twojej duszy. Karta transformacji. Zmierzysz się ze swoim cieniem, aby przetransformować go w światło. Pięknie. Piknie. Piknie. Czekajcie, bo tu są dwie Iwonki. Iwonka 6700 i przybyła Iwonka 675. Dla której Iwonki czytałam? Dla jednej i drugiej, tak? Tak. Bo tam ta była wcześniej. I obydwie Iwonki dziękuję. I ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Miałyśmy z Grażynką spotkanie organizacyjne z cudownymi istotami. Wiecie, to jest tak cudowne, że Że tyle jest pięknych istot i to już czwarta grupa, która się tworzy, to rosną te grupy jak grzyby po deszczu przysłowiowym. I powiem wam, że przybywają istoty właściwie z całego świata. I chcą być z ludźmi, porozmawiać z ludźmi, którzy ich rozumieją, bo tam, gdzie są, często brakuje. Była jedna cudowna istota, która mówi, że może policzyć na palcach, ilu takich ludzi ma. Ja mówię, no to ty masz dobrze, bo ja tutaj nie mam nikogo, z którym mogę porozmawiać, bo ja nie jestem bolesławianką i tutaj no, nie mam <laughs> żywych ludzi świadomych, z którymi mogłabym porozmawiać na tematy, które poruszamy świadomościowo wzrostowe, ale za to mamy grupy. Jesteśmy na Zoomie, widzimy się na kamerkach, pracujemy w tematach, bo jest pierwsza grupa, najstarsza nazwijmy ją tak, która powstała pierwsza i no, ta pierwsza grupa to już miała w grudniu spotkania, no te pozostałe grupy zaczynają pracę w styczniu, ale ta pierwsza grupa już w styczniu ma drugi miesiąc, ponieważ takie grupy podejmują decyzję, że minimalna praca jest taka pół roku. To są 2 spotkania w miesiącu, to nie jest długo i wiecie co, no bo trudno by było coś zrobić w grupie, bo my pracujemy, nasz cel, te grupy powstały w celu, ta główna intencja jest, żeby pomagać sobie we wzroście, dla mamy Gai, kolektywu, dla planety. My chcemy działać globalnie, nie tylko tutaj na swoim podwórku. To przyszła inspiracja i podpowiedź od źródła, żeby tak zrobić, bo jeżeli robimy sesję, to pomagamy tylko jednej osobie w danym czasie. A jeżeli jest nas więcej, to nawet jak jest kilkanaście osób, wiecie, i podnoszą się wibracje, no bo jeżeli jesteśmy w grupie i wchodzę ja i Grażynka, to wibracje są wysokie i w naturalny sposób ludzie dostrajają się do tych wysokich wibracji i emanuje to piękne światło. Oprócz tego, co będziemy działać intencyjnie, to sam fakt, że się spotykamy, będzie czymś po prostu pięknym.
Ktoś jeszcze dołączył. Marione Magdalena. Dobrze, dla Ciebie jeszcze wyciągnę przesłanie. Mariola dołączy chętnie do grupy. Grupa się tutaj zawiązała, będzie się pewnie zawiązywała kolejna. Tam pod filmikiem ostatnim u mnie na kanale z Grażynką jest link, który możesz kliknąć i tam będzie potrzebna akceptacja przez administratora. To kliknij na ten link i dołącz do grupy. Te grupy później będziemy, najpierw pracujemy w takich 12-14 osób, żeby to było kameralne, żebyśmy się poznali, zintegrowali i żeby to szło wzrostowo. Później będziemy łączyć te grupy. Rozumiecie? Później będą dwie grupy połączone na przykład, więc już 24 cudowne istoty i wzrost. Później jak dobrze pójdzie, dołączymy jeszcze jedną grupę. Rozumiecie? Bo już będziemy działać z kopyta, kolokwialnie mówiąc. A więc Marione, kto przewiezie łodzią innego człowieka na drugi brzeg, sam też dobija do tego brzegu. Kryształowe przesłanie dla ciebie. Także zrób tak, Mariolu. Larimar. Czułe emocje. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości. Wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. I przesłanie od Wszechświata dla Marione. Przeszkoda. Coś stoi tobie na przeszkodzie. Uwierz, że jesteś w stanie ją pokonać. Chcieć to móc. I przesłanie od twojej duszy. Karta Wszechświata. Podjęta decyzja ma ochronę i wsparcie od Wszechświata. Pięknie, brawo, brawo. Marione jeszcze zdążyła. A więc jeszcze na zakończenie dla nas wszystkich weźmiemy iluminację Ewy Foley. Zaczynaj. Na co jeszcze czekasz? No proszę, to jest dla nas wszystkich.
A więc, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Włączyłam się jeszcze wieczornie, zwykle o tej porze się nie włączam, no ale mam trochę zajęć, jest trochę sesji i jest teraz, większość z Was odczuwa, że dzieje się bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo dużo ludzi potrzebuje takiego towarzyszenia, takiego kliku, żeby pójść dalej i z większym rozmachem. Mariola pisze, im więcej nas, tym większa siła, kochani, dokładnie tak. I po to są najpierw małe grupy, żeby łączyć się w większe grupy i jeszcze większe, no bo wiecie, tam też będą wglądy. Więc w takich grupach, jak już się poznamy, zaufamy, to będzie można robić bardzo bezpośrednie wglądy. A tak wiecie, że nie możemy na wizji mówić za dużo, bo byłoby to dla nas niekoniecznie bezpieczne. Bo jest jak jest. Wiecie jak jest, prawda? Także kochani, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do grupy naszej z Grażynką, którą prowadzimy. I tematyka, tak jak powiedziałam, jest uzgadniana wspólnie. Nie ma jakiegoś sztampu. Robimy to, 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 to. Nie ma. Po prostu każda grupa jest inna, każda grupa ma duszę, każda grupa jest trochę inna i ma inne potrzeby. Dzisiaj też był krótki wgląd podczas spotkania organizacyjnego, bo uczestników interesowało sprawa rolnictwa. Podjęłyśmy się tego wglądu, ponieważ to jest nasze życie, nasze jedzenie, rolnictwo. Dlaczego mamy jeść ińskie banderowców jedzenie, jak możemy mieć swoje jedzenie, nie? No, muszę uważać na słowa, no ale <laughs> wiecie, czyje jedzenie w większości przybywa do nas i jak jesteśmy robieni przysłowiowe bambuko. Ale jeszcze trochę, jeszcze trochę. W każdym razie zobaczyłyśmy, że prezydent ma to na uwadze, wszystkiego naraz nie zrobi, ale zajmie się również tą częścią. Chociaż jest na niego polowanie, jest bardzo niewygodny, ale ma potężną opiekę. Jest to istota Pochodzenia świetlistego, choć różnie o niej mówią, patrzą w przeszłość i <laughs> już chyba wszystko wygrzebali, żeby jemu, Alinka pisze, bardzo ważny dla mnie temat, tak, no, ja myślę, że dla każdego rolnictwo jest ważnym tematem, ale że rolnicy w końcu protestują. Tych protestów będzie trochę więcej, ponieważ ludzie już mają dość. Zobaczcie, jak prawda wypłynie na wierzch. Ci, co okłamywali, okradali, oni się sami wkopują. Oni się sami wkopują. Oni sami na siebie wystawiają to i owo. Przytulam Was ciepło i do następnego spotkania. Pa, pa.